Dobra, delikatny update dwieście pięćdziesiąt. Yy, o, pora karmienia. Jakieś tabletki rzuciłem. Jak widać, chyba towarzystwu się podoba. Delikatnie zmieniona aranżacja. Tło, troszeczkę więcej roślin, tam jakieś mchy, pierdzielniki, no bo musiałem przerzucić kreweteczki. O, tam sobie siedzą na przykład, no reszty nie znajdę, bo gdzieś tam się pochowały. Tu jest walka o życie. Następuje kiriski, neonki, głupiki. O, glonojady. Tam jest drugi. Tutaj jest gąbeczka taka wstępna, bo została zmieniona filtracja. Poza tym filterkiem, który już wcześniej był, to ten filterek jest prefiltrem dla filtra kubełkowego Sunsun. Chinol, trochę głośny, ale idzie. Idzie jak zły. Ma fajną, fajny bajerek, mianowicie, mianowicie lampę U V. Coś takiego, to jest dodatkowe napowietrzanie. Trochę powietrza nikomu nie szkodzi. Tutaj jeszcze sunsunik sobie na deszczownicy idzie, nie wiem, czy będzie widać. O, idzie. Coś takiego. Tutaj już małe głupiki. Trudno zauważyć, ale są. Są naprawdę mikroskopijne. Bardzo mikroskopijne. To są małe, o, małe ślimaki. A tu jest mały głupik, gdzieś może go znajdę. O. No gdzieś tak na oko to ze trzy milimetry ma, może cztery. Także, że byk niesamowity. Tak to wygląda. Dzięki, na razie, cześć.